Cześć, z tej strony Ranfaja i witam Was w kolejnym odcinku z gry Hellblade. Poprzednim razem udało nam się najpierw pokonać pierwszego bossa, teraz drugiego, Surta w poprzednim odcinku. Zatem nasze wrota do Helheimu w zasadzie powinny stać już otworem. Teraz właśnie to sprawdzimy.
Open the gate.
Open the gate.
No, don't. Don't. It's dangerous. It's dangerous. Don't open the gate.
Darkness.
Don't.
She's done it. It's so dark.
It's so dark. It's dark. The darkness.
The dark. Only the dead may cross.
Only the dead may cross into hell.
Only the dead may cross.
Truth? Anyone?
There is no one here but me.
Not you.
Did you think that I would let you go? That you lost me back in the wilds? I will never let you go. You can't get rid of me. I am your shadow. And I will be watching when you draw your last dying gasp.
I'm not ready to die.
You will be when you see what they did to your dear beloved.
Dillion!
In this waking nightmare, where all dreams come true, you searched for control, a way to pull through. When you were in love, you left him in tears, to smother your furies and banish your fears. But in darkness they came, through stormy black seas they raided these shores. Do you still hear his screams? And now that you're home, he's so far away. They've taken his soul. To these gods you cannot pray. They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through his darkness you will find him. In your sword still beats her heart. You fought for love unspoilt by your darkness within. You fought for your dreams. Now there's no way to win.
In the head of his corpse lies the seat of his soul. So you must carry his vessel to bring him back home.
Dead. Where? Where? Where?
They can break you, but not your promise. Even death won't keep you apart. Through this darkness you will find him. In your sword still beats a heart. The darkness touched you. Everyone could see it in the hollows of your eyes. A gaze averted from life. You ran from it but brought it nearer. Led it to him. An endless suffering worse than death. And you wanted to surrender, abandon him to find peace with the gods. No. The darkness won't allow it. So you will walk into the lair of the beast. Look it in the eye, and you will go to war. This is your mission. This is your quest. There is nothing else left.
No dobrze, chyba byliśmy świadkami kawałka prawdziwej historii Senui, bo to, co ogólnie cały czas dzieje się w grze, to jeśli dobrze rozumiem, są wytwory jej wyobraźni, natomiast śmierć Dilliona, czy to była prawda? Bardzo możliwe.
The gods made you a warrior for a reason. It's your calling.
No dobrze, mamy ścieżkę usłaną wrogami, jak dobrze rozumiem.
No zapraszam panowie. Kurczę, nie zdążyłam uskoczyć. Ciekawy ten tryb skupienia. Wcześniej go nie używałam, w ogóle nie wiedziałam, że można się skupić podczas walki. Wtedy jest rzeczywiście o wiele prościej. Teraz na przykład nie mogę, więc jakby wykorzystuję pewną część skupienia i tyle.
Why second guess when there is a new road ahead?
Dobra, zobaczmy, czy możemy na niego skoczyć.
The only one that makes sense.
Czy mnie ubiegnie. Udało się. Jak rozumiem... Kurczę, próbowałam robić blok i gdzieś się nie udało. No ładnie. Tam przed tym, jak mogłam zrobić skupienie, mogłam wejść w ten tryb skupienia, pojawiło się, pojawił się znak. Nie wiem, czy zwróciliście na niego uwagę. Wy za każdym razem przynajmniej możecie cofnąć, żeby sobie to zobaczyć. Być może on wskazuje, że można przejść w tryb skupienia. Okej. Fajna muzyczka w tle teraz. Bardzo klimatycznie pasuje do tego, jakiej, jaka jest teraz rozgrywka i walka na moście. Okay, czyli naładowaliśmy skupienie, tak jak widziałam teraz. No nic, gra w żaden sposób nam tego wcześniej nie pokazuje. Także dość późno niestety to odkryłam, a byłoby mi o wiele łatwiej walczyć głównie z tymi przeciwnikami, kiedy pojawia ich się kilkoro naraz. No dobrze, zatem mamy jakieś drzwi.
Every gate you open into darkness brings another change.
No dawaj, Senua.
Okej, mamy tryb skupienia.
Take him down! Take him down! Get down!
Dobrze, że trochę ta żywotność jej wzrosła, to ruchy są szybsze niż jak na początku nas uderzył. Znowu pojawiło się skupienie. Dobra, czyli mamy teraz ich dwóch. Muszę ustawić się nieco z tyłu. Aha, nie, to tamtego już nie ma? Okej, czyli pokonaliśmy tego dużego. A na, ich, na jego miejsce pojawiło się dwóch nowych.
Finish this! End it now!
Dobrze, mamy stan skupienia, świetnie. Pojawił nam się nowy i ona od razu... No, Senua. No tak, to się nie dawaj prosto. O, i mamy trzeciego, świetnie. Nie mogę coś zmienić skupienia na konkretnego wroga. Przez to nie na tych Senua mi się skupia.
You won this defeat!
Słyszę tam jeszcze jakby kolejnego, czy nie? Czy to tylko ten? Jest, oczywiście. Jakby inaczej. No, zapraszam pana.
Run away. Go. Quickly get up! They're coming!
No, wstawaj, Senua. Uciekaj, uciekaj z tego kąta.
She won't make it.
Przydałoby się teraz skupienie. Okej, mamy już. No. Udało się wszystkich pokonać. Na szczęście bez postępu choroby. Zatem idziemy dalej. Mamy trzy symbole, jak widzę, które trzeba będzie pewnie znaleźć. Okej, szukamy, tak? Są gotowe? Są.
The journey to Helheim is never a straight one. Each must find their own path. Align yourself to its secrets, and you will find yours.
Tutaj mamy jakąś informację.
However you come to the gold-covered bridge that leads to Hel, you may find it guarded by a giantess. She will ask your name. She will ask your lineage. She will ask your business. The Northmen tell of the warrior woman Brynhild, who leapt into fire and rode to Hel to join her slain love Sigurd, and is challenged by the giantess.
Mhm. No dobrze. Zobaczymy, jak tam dotrzemy. Tymczasem zobaczmy, czy możemy tutaj gdzieś znaleźć te symbole. Tam już nie przejdziemy. Tutaj w ogóle one mi się już nie podświetlają, jakbym za daleko zaszła. Który symbol tam był? Bo w ogóle tego nie zauważyłam. Chyba że były wszystkie trzy. To by było dziwne. Nie odnotowałam tego w ogóle. Nie, no jeszcze nie. Nie no, dalej mamy wszystkie trzy symbole, więc o co tu chodziło? Jest ten pierwszy symbol. Dobra, mamy X-a. Gdzieś tutaj musi być.
Hmm. No jakby coś udało się ułożyć z tych części, bo po to tutaj to było. Okej, chyba się udało. Dobra, to jeszcze dwa. Tam już się nie wrócimy. Szukamy dalej. Możemy wejść na górę. Więc przypuszczam, że tam znajdziemy jakiś symbol. Okej, mamy S. Teraz w tą stronę, więc wygląda, jakby gdzieś tutaj trzeba było stanąć. I ta S-ka się ułoży. No i jest. No więc został nam ostatni symbol. Szukajmy zatem. No to ciekawe. O, mamy matkę tym razem. Czy da się to odczytać? Da się. No pięknie. <laughs> Matka nam zawiesiła grę. No dobra, zobaczmy, gdzie nas gra wyrzuciła w takim razie. To znaczy, gdzie teraz się znajdziemy po tym, jak nam się gra wysypała. Pierwszy raz. Zresztą już od dawna, od czasów Cyberpunka nie miałam przygody z tym, żeby gra się wysypała. Okej, czyli mamy ponownie to miejsce. Musimy znowu znaleźć dwa symbole i trzeciego gdzieś poszukać. To znaczy dwa odkryć te, które już mieliśmy. Okej, zatem przyspieszę wam to i zobaczycie już tylko właściwy moment. A te dwa już odkryję i może dojdę do matki i zobaczymy, czy to się wtedy odkryje, czy nie.
The journey to Helheim is never a straight one.
Okej, zatem docieramy do matki i zobaczymy, czy tym razem gra okaże się dla nas trochę bardziej łaskawa.
Oh, Senua, your father does not hate me. He just fears the souls in the underworld. He cannot see that they are already afraid. But I am their healer, and I must answer their cries for help, even if it displeases him.
Dobra, tym razem nam się udało. Zatem możemy wrócić, bo rozumiem, tutaj nie ma żadnego szybszego przejścia. Niestety nie. Czyli musimy tutaj powoli wracać po tym gzymsie. Czy to dobrze w ten sposób nazywać? Musimy teraz spróbować znaleźć gdzieś, to znaczy spróbować, no musimy znaleźć, żeby iść dalej, ten trzeci znak. Tutaj mieliśmy, ok, dalej drogę, dwie drogi, jedną w dół. Ok, tam mamy chyba tylko ten punkt z informacją, zatem zejdźmy tam najpierw. A dalej mamy drabinę jeszcze biegnącą do góry.
Hela possesses large dwelling places in Helheim. Tall are her walls, high are her gates. The name of her dish is hunger. Her knife is famine. On her threshold all will stumble. Her bed is called sick bed, and her bed hangings are called flames of a funeral pyre. They say she is easy to recognize, half black and half the color of flesh, and her face menacing and grim.
Ok. Tutaj możemy odblokować przejście w takim razie. Tak, tutaj będziemy mieli po lewej. Ale my jeszcze musimy się wrócić, żeby znaleźć trzeci symbol i zapewne będzie właśnie tam, po tej drabinie na górę. Oczywiście, to tak. Bardzo ciekawie zaaranżowane tutaj, ułożone te bele w taki sposób, żeby dały nam trzy symbole. Ok, czyli jeszcze raz z powrotem po tej drabinie. Gdybym wiedziała, że potem tutaj będzie wyjście, to zrobiłabym to oczywiście w innej kolejności, ale raz, dwa, już jesteśmy. Także idziemy otworzyć następne drzwi. Czy tutaj znowu będzie droga przez walkę? Czy tak po prostu tak łatwo nam pójdzie?
The gate. It's opening.
O, jakiś nowy poziom trofeów mi wpadł. Potem sprawdzę.
It's coming. That song again.
Is it? Is it? Is it?
It's Hela.
Yes, the source of the darkness. It's coming. This is your moment.
I'm sorry.
What are you doing? You're showing weakness. You're not a warrior, you're a disgrace.
It up.
The gods will punish you for this.
She can't do it.
Pick up the sword. Pick it up. Fight the darkness. Fight it.
She's scared. She's scared.
Get up. Get up. Get up and fight.
Stormy seas and lost souls. She's dreamt of this before. They say dreams are visions of our memories, thoughts, and fears, as seen by our inner eye. But what if each one of us is always dreaming, even when awake, and we only see what our inner eye creates for us? Is this what hell is? A world shaped by Senua's nightmares? Maybe that's why people feared seeing the world through her eyes. Because if you believe that Senua's reality is twisted, you must accept that yours might be too.
You failed the gods. You're pathetic.
Here.
Rotten. Cursed.
He's here.
What were you thinking? Did you really think you could win? How stupid can you be?
So stupid.
Everyone hates her.
Hates Hates you.
She's cursed.
The shadow
Look at you. A warrior. Worthless. Weak. Pathetic. Go on. Feel sorry for yourself, because there's no one left to do that for you.
everywhere.
You failed.
What's that?
Take it. If you're too much of a coward to fight, then end the suffering. Broken and lost. Just
Do
Do it.
like your
it.
Go on, do it.
sword.
Come on.
Dare.
Why go on when you give everything and face that which torments you, only to find that it is worse than you could have imagined? Why go on? Is it really so weak to ask this? Or are we just so afraid of the honest answer that we do not dare pose the question? Sometimes the answer lies in a memory, a feeling, a song.
It's the song.
It's not real.
It's a trick.
It's not real.
It is real.
Listen to it.
Don't give up.
Dillion.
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 It's it's not.
Not like this.
It can't.
It's not real.
It is real.
It's a trick. Don't trust it.
He's here.
Maybe you're already dead. Who are you?
Do you still believe in me, Senua?
Maybe this is. Ah, no. It's
In us?
It's a trick.
She knows he's here.
It's a trick. He's already dead.
You know he's here.
He can't be here. It's impossible.
Ah.
Come to me. Please.
The light.
Go towards the light.
It's him.
There he is.
It can't be him. It's just a trick. It's in your mind.
He is. No, he's here.
It's in your mind.
It's him. It's real. It's happening.
Go towards it.
Okej, zatem jesteśmy już dalej. Po dłuższej animacji. Musimy iść w stronę światła. Ale tak czy siak myślę, że dalej pójdziemy już w kolejnym odcinku. A tymczasem dzięki Wam za wspólną grę i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia. Cześć!